Dzień dobry, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest The Binding of Isaac. Od poprzedniego odcinka rozegrałem tak, no, na oko z dwadzieścia gier. Odblokowałem sobie wszystkie postacie, mamy oprócz Isaaca teraz Magdalene, moja ulubiona, bo ona ma, jest wolniejsza trochę, ataku ma tyle samo, ale ma dużo więcej zdrowia, plus ma takie serduszko, które jak zje, to jej zdrowie odnawia. Jest Cane, który jest szybki i ma więcej ataku, ale ma mniej zdrowia i ten ma ten luck foot, czyli szczęśliwą stopę, która nie do końca wiem co robi. Jest Judas, który jest ciekawy, e, bo on ma w ogóle jedno serduszko na start, ale bardzo dużo ataku i Book of Belial przy sobie, która mu tam chyba co, zwiększa jakieś statystyki, jak się jej użyje, nie jestem pewien dokładnie. Jest Eve, która też ma mało zdrowia, mało ataku, też za to jest bardzo szybka i ma Dead Bird, który sprawia, że jak jest atakowana, e, to przy, znaczy ma tego ptaka, jak przeciwnicy ją zaatakują, ten ptak wyskakuje i dziobie przeciwników. Jest Whore of Babylon. To jest księga, która sprawia, księga chyba, a może coś, ta księga, która sprawia, że jak Eve ma, dostaje pół serduszka, no to ona się zmienia nagle w demona i dostaje dużo rzeczy. Em, za jednym razem przeszedłem grę tak, że zabiłem mamę, a za drugim razem mama mnie jeszcze zjadła i zabiłem serduszko mamy. I teraz gramy po raz trzeci. Zagram sobie jako Magdalene, bo nią lubię grać najbardziej. Zdecydowanie. Mamy to serduszko na start, jak widzicie. Cztery, cztery o, punkty zdrowia. Tak, o. Dobra, na start to jest jakieś żyćko. Mamy też od razu komnatę, jakby... No, nie pamiętam jak się nazywa, Treasure Chamber, tak? Ze skarbem mamy. O, tego nie widziałem jeszcze. Better Pills. O Boże, jestem kurna doktorem. Chyba będę od razu poznawać teraz, e, co robi pigułka, jeżeli ją znajdę, bo tak to pigułki są randomowe. To byłoby strasznie fajne. Dobra. E, lecimy badać kolejne pomieszczenia. Później się okaże, e, co... O, dużo pieniążków. I teraz tak, Eve trzeba było odblokować, bo każdą postać się odblokowywało w jakiś sposób. Eve na przykład trzeba było odblokować poprzez... E, od, czasami po pokonaniu bossa nam się pokój diabła otwiera. Jak zrobimy deal z diabłem, no to on nam ujmuje na stałe te punkty, czyli ucina nam maksymalne H P, a za to dostajemy jakieś zdolności. E, no i trzeba, żeby odblokować Eve, trzeba było dwa deale z diabłem w jednej grze zrobić. No i zrobiłem to, więc ją odblokowałem. Judasa odblokowałem chyba Za pokonanie serduszka mamy, ale nie jestem pewien, tak mi się wydaje. E, I Cane'a odblokowałem za to, że pięćdziesiąt pięć monetek miałem w kieszeni. A, że można powiedzieć, że to jest taki gimper, nie? Bo jemu się hajs musi zgadzać. Mm, no i czy ktoś jeszcze? Nie, to chyba... Chyba wszyscy? I kogo mamy jako pierwszego bossa? Monstro. Monstro jest dosyć prostym przeciwnikiem. Nie jestem pewien, czy on był na poprzednich filmach. On skacze i od czasu do czasu strzela pociskami. Bardzo łatwy go koleś do pokonania. No, żygnął sobie, puścił bełta. Nie mieszaj, koleś, nie mieszaj. Dobra, o, i ma też duży skok. No ale generalnie nie jest no, zbyt groźnym przeciwnikiem. Żygu, żyg. E, później na późniejszych poziomach może się pojawić mocniejsza wersja Monstro dwa, e, który ma tam więcej, większy zakres ruchów i są groźniejsze. Na przykład jak strzela, to na, jak, to pa, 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 pa. Zamiast strzelać tak, no to strzela w, w osiem stron. O kurwa, dostałem, no patrzcie. E, jest dużym zasięgiem dosyć. No i plus coś tam jeszcze ma. Później są jeszcze bardziej u-, takie jakby ulepszone, bo są podobne galaretki, które tak skaczą. W tych galaretkach są robaki i te galaretki jeszcze się na mniejsze galaretki później rozpadają i potem z nich wyłażą jeszcze te robaki. Lunch, czyli powiększamy sobie maksymalne zdrowie i skaczemy w dół. I tutaj mamy dwa, trzy, to jest basement, cave, tak, tutaj ponownie będziemy połykani przez mamusię i w ogóle. Bo mamy osiem poziomów, chyba, tak mi się wydaje. Aha, nie mam kluczyka żadnego. Okej, trzeba będzie poszukać. Jest jakaś, jakiś pieniążek. Złoto dla mnie. Pogasimy ognie. I może, możemy ruszyć na badanie e, basementu dwa. Te basementy są strasznie proste teraz. Jak się trochę pogra, no to wiecie. Hi, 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 hi. O, bombki i jest klucz. E, kluczem się dostanę tutaj najpierw. I jest, o! I jest My Little Unicorn. To jest zajebiste. E, to sprawia, że jesteśmy przez kilka sekund... Wiecie, jak działa gwiazda w Mario? No to to działa dokładnie tak samo. Jesteśmy przez parę sekund niezniszczalni i zadajemy chore obrażenia przeciwnikom, których dotykamy. Więc to jest zajebiste. Na bossów jak najbardziej wskazane. A i co? Spierdziałaś się. To nie wiem w sumie, co mi to daje, to Better Pills. Może po prostu będzie większa szansa na pozytywny efekt, czy, czy coś. Albo na przykład jakby miał być jakiś negatywny, typu zmniejszenie zasięgu, no to może go właśnie ee, neutralizować w ten sposób, że będziemy pierdy puszczać. Też jest możliwe. Dobra, tu nie mamy kluczyka, tam był arcade room, do którego na razie nie idziemy. Przejdziemy się na razie tu. O, tutaj jest jakaś twarzyczka strzelająca. Dobra. Tu jest skrzynia, do której będziemy się chcieli dostać.
Kurwa, podlazłem. Chcąc uniknąć pocisku, podlazłem pod bombę, z czym sobie zrobiłem dużo gorzej. O, ale jest serduszko i klucz, fajnie. Z tym kluczem idziemy na pewno do skrzynki. Zobaczyć, co tutaj ciekawego dla nas schowano. O, zajebiście się opłacało. Dużo bombek, dużo monet. Tutaj mamy, co? Ciałka urwane. Piżamki. Można je nazywać piżamki. Okej. Niszczymy to. Jak będę miał tylko okazję, czyli chyba na najbliższym bossie, wam zaprezentuję, jak ten róg działa. Bo to jest ogólnie strasznie przyjemna sprawa. O, to jest jakiś mini boss w postaci tych robaczków. Nic trudnego generalnie. No właśnie te robaczki są później w tych galaretkach jakby, jak, jak, jak walczymy z bossem. Okej, mamy bombę. Na razie całkiem nieźle. O, fuck, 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 nie. O, płonące. Płonące ciałka to jest naprawdę strasznie słaba sprawa. O kurwa, żeby się tu nie dać zrobić. To jest straszne. Najlepiej byłoby ten może róg tutaj użyć, ale ja to chcę zostawić na bossa, bo na bossów to jest strasznie opłacalne. Bo to momentalnie ich zabije. O! A z tymi piżamkami można sobie dać radę. One nie są aż takie straszne. Szczególnie, że tam jest serduszko na jednej z górnych plansz. Tu mamy co? Tu mamy te twarzyczki strzelające, spoko. No okej. Tutaj już jest boss. Generalnie, o kurde, ja się dałem zrobić. Mam nadzieję, że tam całe serduszko jest. Tam, gdzie jest ta ikonka na mapie, nie? Byłoby dobrze. A jak nie, to pozostaje mi liczyć, że mi coś wydropi tutaj w Arcade Roomie. Zobaczmy. Do Arcade Roomu pójdziemy, mamy trochę monet do wydania. O, jest nawet więcej niż całe serduszko. Poproszę, zajebiście. Zużyły się dwa naraz, to jest niefajne, bo dziwne w sumie. A tak, bo najpierw się zużyło pół serduszka, a później jedno, okej. Rzucamy pieniążka. O! Game Boya dostałem, pewnie za częste odwiedzanie tego miejsca. Nie jestem pewien, czy chyba tłumaczyłem w poprzednim odcinku Arcade Room. O, mamy... Nie, serduszko to mnie nie interesuje. Dobra, wybuchło, dostaliśmy bombę. Teraz tutaj warto, bo tutaj jeżeli, teoretycznie płacimy złot życiem i dostajemy monetki. Natomiast jeżeli odpowiednio dużo zdrowia poświęcimy, to maszyna może eksplodować i powiększyć nam maksymalne H P. A więc warto zaryzykować, szczególnie... Kurwa. No daj mi to. Nie zrobisz? Ostatni raz. Kurwa mać, no. Dobra, jeszcze <laughs> raz. Co ja robię, Gimper? Co ty robisz? Aż tyle zdrowia dla hajsu poświęcać? Czyli mogę to sobie odbić na przykład tutaj teraz, o, u tego gościa, który będzie tutaj losował. Może mi serduszka. A to jest warto rozdupczyć, bo tak jak mówię, to zwiększa maksymalne H P, a maksymalne H P jest na wagę złota. No proszę. Troll bomba jedna. Dobra. No i co mamy? Jest monetka.
Dawaj mi tu, fanty. Mucha wyleciała niestety. I bomba. Dobra. W razie czego to bombą rozpiździmy to wszystko. I tyle. Kurde, kluczyk. O, kluczyk też się przyda, bo nie mam żadnego. No dawaj. Mucha znowu. Monetka. No coś pecha mam, cholera. No dawaj, dawaj. Monetka znowu. Chcę jakieś serduszko, żeby móc... O, hajs wyskoczył. Chcę jakieś serduszko, żeby móc tu jeszcze trochę się pobawić. O! O, zajebiście. Dawaj. Dawaj hajs, piekielna maszyno. Tu bombki mi wyleciały, tutaj monety. No dawaj, dawaj. Cholera. Co ja bym dał, żeby, żeby ją rozwalić wreszcie. Na ogół trzy cztery użycia wystarczały, muszę powiedzieć. No ale okej, nabijemy sobie trochę fantów w ten sposób, bo tu mamy perpetuum mobile. Z tego nam wylatują serduszka. O, klucze też zajebista sprawa. A te serduszka możemy tutaj użyć, żeby mieć monety, żeby tutaj z kolei znowu produkować serduszka. Tylko wszystko będzie działać tak długo, jak długo będę miał szczęście, żeby tutaj zdobywać serduszka. O właśnie, już niby mogliśmy dostać, a wleciała mucha. Kolejna szansa na serduszko. Kurde. Jeszcze straciłem jedno, bo mi mucho zabrała. Szlak by to. Robię to tylko dlatego, że wiem, że mogę nawet jednym serduszkiem pójść na bossa, bo mam ten róg. I mogę tym rogiem go rozdupczyć jakby. Dwie monety. Nie no, fajnie. Bym się cieszył naprawdę z serca jakiegoś. Bo to jak wylatuje to półtorej serduszka. Możemy trzy razy wtedy na maszynie zagrać. O, jest serce. Proszę. Jest. Dobra, idziemy zagrać na maszynie ze dwa razy. Mam spill bottle. Dobra. Dawaj jeszcze. Och, nie wybuchniesz. Kurde, sypię tym hajsem, a nie wybuchnie. To dawaj jeszcze. No i to w sumie można grać i grać. Więc może ja tu zrobię jakieś cięcie zaraz i, i dam znać, jak skończę się tutaj bawić w tym arcade roomie. Dobra, wyszedłem stamtąd, bo przypomniałem sobie, że tutaj chyba zostawiłem serduszko, które mogę sobie zjeść. I odnowić tym samym sobie trochę zdrowia. E, pójdziemy też do sklepu. No i ile uzyskałem, to widzicie. Maszyny nie rozbiłem, tamtej ze zdrowiem. Zobaczę, co jest w sklepie najpierw, bo wygrałem trochę kluczy. Co to jest za miś? Co on daje? Max head, o, damage up. Fajnie. Damage dostałem. Okej. Mam duże te łezki moje, bo tu łzami strzelamy. A, pójdziemy tam, spróbujemy jeszcze z dwa razy z tym gościem od kubków. E, coś, coś, coś zdziałać e, u niego i no i zobaczymy. Ta maszyna mi eksplodowała. Nie wiem, czy to było na filmie. O, bombki, fajnie. Jak nie, to po prostu wysadzimy. Kurna, on z uporem maniaka nie chce mi tutaj serduszka włożyć pod kubek. Co, albo klucz, albo bomba, albo inne gówno. Jest strasznie dużo tych much wlatuje. Dobra, koleś, wkurwiasz mnie, masz bombą w twarz.
A to się dam jeszcze raz uderzyć. No może akurat. Cholera. Masz jeszcze raz. No nic, tylko, tylko pieniądze lecą. Bomba mi dała jedno serduszko. Jednego srebrnika. Dobra. Lecimy w takim razie do bossa. A to, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Basement dwa. No, trochę się wzbogaciliśmy, jeżeli chodzi o bomby i przede wszystkim tych kluczy nam brakowało, nie? No także to moim zdaniem jest ok jak najbardziej. A nie udało się dodatkowego H P uzyskać. Szkoda. Szkoda. Zobaczymy, z jakim bossem będziemy sobie walczyć. Oto jest Larry Junior. Na niego nawet nie potrzebuję tego rogu, ale wam pokażę. To działa mniej więcej w ten sposób. I tu mamy psie żarcie. No to to nam ee, deser. To nam zwiększy maksymalne H P i tak. Zaczynamy pierwsze jaskinie. Lecimy. Są strzelające robaczki. Niezbyt trudny przeciwnik. A no chodź tu, robaczku. Strzelę cię po baczku. O, tam jest serduszko, więc tam się przedostaniemy. Ustawiając bombę koło skały w ten sposób możemy zawalić przejście. No i w ten sposób dostajemy się do serduszka, nie? To jest śmieszny koleś, tylko trochę upierdliwy. Okej, jest kolejne serce. Tutaj mamy, o, strzelające robaczki dużo, ale nie będą zbyt trudne do, do pokonania. Tam już jest komnata z bossem. My natomiast rozejrzymy się po reszcie basementu. Okej. Kolejne serduszko, strasznie dużo ich tutaj. Tu mamy, o, to jest groźne, bo to trzeba szybko, ała, zdejmować. God damn it. Przydadzą mi się te serduszka. A, bo to nie ma pancerza ochronnego, więc można zabijać. A warto to robić w miarę szybko, z takiej racji, że a, po prostu dużo pocisków wystrzeliwuje slot. Mamy minibossa, mamy challenge'a. Z kolesia fajny przedmiot nam wypada, no ale mamy róg, więc nie będziemy go zbierać. Daje, jego głowa nam chyba wypada, czy coś takiego i możemy strzelać takimi bombkami jak on. Znaczy możemy rzucić tą głową. I ona robi taki wybuch jak bombki tego kolesia. Chyba jeszcze teren zatruwa wokół wybuchu, czy coś takiego. Nie jestem pewien do końca. O, to nie jest zbyt trudny przeciwnik. Jedynie problem mogą sprawiać te robaczki, które on wypuszcza, ale też jeżeli w miarę dobrze manewrujemy, nie powinno nam to sprawiać problemów. Judgment, nie wiem co to robi. Mógłbym sprawdzić na telefonie, bo na telefonie mam otwartą przeglądarkę z adresem. O, moment, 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 bo to są te, te głowy, co strzelają jak shotgun. Cholera. Dobra. E, to jest karta dwudziesta, już wam mówię, karta dwudziesta.
Spawnuję beg... Spawn a beggar, tak jest napisane. Nie wiem, co to jest beggar w tej grze. Aha, to jest ten. Włóczęga, tak? Okej. Możemy, to ten, co mu możemy dawać pieniążki, on różne rzeczy może nam dać, okej. Niech będzie. The Judgment. No, okej. Jak zwał, tak zwał. O, tu są jakieś robaki, robaczywe pomieszczenie, trzeba przyznać. A, pięknie rozdupczyła ich bomba. Dużo tych bombek mam. Jednym z fajniejszych perków moim zdaniem jest, jaki możemy dostać, to jest takie coś, że bomby są samonaprowadzające. Mi się to udało w poprzedniej grze zdobyć. To jest zajebista sprawa. Naprawdę, szczególnie, że e, na następnych poziomach, znaczy się szczególnie tam w brzuchu mamusi, e, jesteś, jest takie coś jak lustrzane odbicie i jest, jakby to powiedzieć, no, nasza kopia biega razem z nami po pomieszczeniu i, i strzela do nas. To, to jeżeli my strzelamy, to ona strzela, jeżeli my nie strzelamy, to ona nie strzela, ta kopia. No i musimy w ten sposób się poruszać, żeby jakoś unikać tych strzałów. E, no plus musimy go jakoś zabić, jeżeli chcemy przejść dalej oczywiście. O kurwa, dostałem. Fuck. Dobra. Okej. Dobra. Hajs na środku. Dostaniemy się do niego w ten sposób. Bomba za pieniążka to nie jest zbyt opłacalna wymiana, no ale każdy orze jak może. No, przejdź tu. Magdaleno, tak? Chyba tak. Tu, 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 rozwalimy sobie pianki. Mamy tabletkę. Co robi tabletka? Full health, zajebiście. Żeby niebieska zrobiła full health, to jest coś niesamowitego, nie? Mi się wydaje, że tutaj ta maseczka nam pomaga bardzo. O, i tam jeszcze bombka. Bardzo słusznie. Okej, tu jest sklep, do którego w sumie... A można się przejść, zobaczyć. Okej, jest lusterko, które może być... Lusterko robi... Aha, okej. A co robi batonik? Steam Sale? Naprawdę dostałem przecenę na Steamie? Nie chcę. Aha, nie, to na pozostałe przedmioty mam teraz taniej. Okej, fajnie. No a co zrobi ta pigułka? Bad gas. Dobra. To tyle, to się, to się z hajsu pozbyłem. Nie wiedziałem, co, co ten bat... Myślałem, że to jest batonik, to był kupon. Znaczy fajnie było, jakby w grze była ukryta faktycz-, faktyczna przecena, która jest strasznie rzadka i na przykład by kosztowała pięćdziesiąt monet i dawałoby to ja, faktycznie przecenę na Steam, na jakąś tam grę. Na przykład na D L C do Isaaca. To byłaby zajebista sprawa moim zdaniem.
Tylko że to faktycznie musiałoby być bardzo rzadkie i unikalne. Dobra, i teraz czas na bossa, którym będzie Fistula. Fistingula jest bardzo prosta. Tutaj ten róg dużo nam nie pomaga, ale zawsze coś. No, generalnie rozpada się na mniejsze i mniejsze kupy, aż zostaną takie robaki. O, Spirit Heart wyleciał, zajebiście. I co mamy? Mamy psie żarcie, czyli dinner. I co tu jest? O, to kosztuje nam po jednym tylko. To jest spokój diabła, więc to jak najbardziej opłaca się zrobić jakiś deal. Z tego co wiem, jak zrzuci się żebraka tutaj, to on... O właśnie. The Book of Belial nam daje, to nas chyba jakoś tam upgrade'uje. A nie, ja wolę ten róg, ten róg to jest jednak mistrzostwo. I wezmę sobie płoda do pomocy, to chyba to daje, tak? Tak, lata za nami płód i nam pomaga. A to? Spectral Tears. O, to jest też zajebiste. <clears throat> No okej, tylko straciliśmy dwa H P, no ale w sumie co nas to boli, jeśli mieliśmy ich <clears throat> dużo i tak. Okej. Lecimy w takim razie tutaj. A Spectral Tearsy są bardzo przydatne. Szczególnie na późniejszych poziomach, gdzie nierzadko jest dużo kamieni, one po prostu przenikają przez przeszkody, no nie? To jest serduszko, okej. Lecimy tu sprawdzić. O, to są ci. I Spectral Tearsami możemy strzelać przez kamienie. To jest zajebiste. Chociaż lepsze są Piercing Tears, kiedy e, możemy strzelać tak, że nasze strzały przenikają przeciwników. No, tu jest jakaś pigułeczka. Weźmiemy ją. Co ona nam zrobi? Speed up, zajebiście. Ale mam ładną mordę. No, są ci goście. Siostrzyczka nam pomoże. Martwy płodzik. Jak najbardziej do usług. O, tutaj jest. I teraz możemy stanąć tu i strzelać przez kamień. To jest zajebiste. A ich pociski nie są w stanie nic nam zrobić. Dlatego Spectral Tearsy są świetne. Przydałoby się jeszcze zwiększyć zasięg. To by było w ogóle niesamowite, ale tak też jest spoko. No i zastrzelimy, robaka zestrzelimy. Na środku jest ta pigułka. W sumie możemy tam przejść. Boom. Ona zwiększa nam speed. Zresztą nie wiem, czy to jest tak do końca dobre, być za szybkim to też jest złe. Oj, to jest Bomberman. A <laughs> mamy planszę taką samą jak w Bombermanie. W sumie dobra, my mamy Spectral Tearsy, więc ten boss będzie bardzo prosty.
Koleś chodzi, no i oczywiście stawia bomby. Możemy próbować spychać w jego stronę, chociażby naszymi łzami. No, trzeba liczyć się z tym, że to nie zawsze zadziała tak jak chcemy i w ogóle. I oto jest rozwalony. Dwie bomby z niego wypadły i klucz dla naszej dyspozycji, więc super. Do naszej dyspozycji, przepraszam. Do naszej dyspozycji. Eee, wiecie co? Jak mi się wydaje, że jak będzie jakieś dłuższe podejście, trwające na przykład czterdzieści minut, to będę to ciął, nie bawiąc się w witanie i żegnanie. Po prostu będzie cięcie i następny odcinek będę wrzucał. Tak mi się wydaje, żeby nie wrzucać, bo takie części po czterdzieści minut nie wydaje mi się, żeby ee, wielu, wiele osób chciało oglądać. Mnie na przykład męczy. Ja znaczy ja często wypowiadam się na tematy długości odcinków, że z dłuższych odcinków to jestem w stanie chyba tylko League of Legends właśnie oglądać. Tak to mnie męczą odcinki powyżej piętnastu minut. Najczęściej. Więc ja jestem zwolennikiem na przykład krótszej, materiałów w krótszej formie. No, wystaw rzecz łeb, no. Właściwie nie łeb, tylko schowaj czaszkę.